Siemano ziomeczki, jestem Wiktor 2051, a dzisiaj sobie siedzimy w barze. I to są odcinki przygód Wiktora.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan taki na muskułach widzę.
No, widzi pan, na siłkę się trochę pochodziło. A pan co?
A ja co tak tu przyszłem zobaczyć. Ale widzę, że coś się tam im pali, bo się na czarno dymi.
Aha, trzeba biec zobaczyć. Frytki spalili. Zapomnieli włożyć, nie? Naprawdę.
Widzę zobaczyć. O Boziu, frytki spalili. Przed chwilą co do Maka pojechałem i tam dobre frytki, a tu frytki spalili. No co to za...
Pan wchodzi ze mną?
Nie wiem. Będę musiał zezłomować swój motor, bo już go tak nienawidzę.
A pomóc panu? Mogę po pana potem pojechać.
Pan patrzy, co on robi, jak startuje. O, tak o startuje, tak wolno.
Ja nie wiem, jaki motor co jak startował, to mi w powietrze go wywalało.
Tak o!
Ale okazało się, że tu grawitacji wtedy nie było po prostu.
A.
Simbilki, proszę pana, proszę pana. Proszę zachodzić pobocze na chwilę. Trochę dalej za mną. Wymieniam się numerami.
Dobra.
Okej, już.
Dobra, już.
O, to jedę do chaty.
Dobra, to ja będę złomować. Na złomowisko oczywiście.
Dobra, Simbilki. W razie czego jak wiesz, że go złomujesz, to będziesz musiał przy sobie nosić radio, bo inaczej nie będziemy się słyszeć.
Po taksówkę zadzwonię.
No dobra. Chyba że do mnie z telefonu będzie dzwonił, bo inaczej nie będziemy się słyszeć.
Zadzwonię po taksówkę, przyjadę. Może pan podać adres?
Już panu podaję. Batorego 82A.
Dobrze.
Warszawa. Osiedle Warszawy.
Dobrze, dziękuję.
O, to sobie w domu ponawalam na joysticku, otworzę dom, jakby pan przyjechał.
Ja chyba zatrudnię się u taksówki, bo tu widzę jest taka praca, ale nie wiem. To zatrudniać się pana?
Właśnie. Nie wiem. My teraz przez telefon gadamy, nie?
Ale...
Bo ja wysiadłem już.
No tak, telefon. Ja zatrudnię się, chociaż może na auto zarobię.
Dobra, no właśnie, piszcie, w czym mam szukać pracy. Może kolega ze mną będzie pracował, możemy do straży się zatrudnić, policji, mechanik.
Ja znam taką jedną pracę, fotoreportera.
Gdzie?
Fotoreporter, możemy zajechać, ale to w Las Vegas.
A Las Venturas, nie?
Nie, w Las Vegas, to jest polskie miasto. Nie w Las Ventura, to tu w Las Vegas.
A Las... No, Las Vegas z Velez. Los Santos.
Las Vegas. Czyli Las Ventura.
A nie, sorry panie, jestem Batorego 17. Nie. W tej. Na takim daleko od głównego LS. W LS jeszcze jestem.
I mnie zabili, no co za cioty.
Napisz, że ty i ty.
Cioty, normalnie nie umią na pięści, to muszą zabić. To są takie cioty.
A, muszę wysłać teraz SMS-kę do wszystkich. No widzicie, taki SMS do wszystkim. Że moich widzów pozdrawiam. O, jeszcze prywatnego muszę wysłać. Pozdrawiam Asia. Szyby. Szyby Asia. Pozdrawiam cały serwer. Kola. Pozdrawia, też pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Polę.
No, gramy na serwerze. Napiszę, że pozdrowiłem.
Kogo pozdrowić?
A, już nikogo.
A Asię czy Kolę?
I Kole też pozdrawiam. Asię.
No Asię pozdrawiamy.
No, Kole też.
Ciepło pozdrawiamy ich.
No, potem podam im wszystko moje... No, Kola pozdrawiał też. To też mu się należą pozdrowienia.
Bo tu widzę, że bank... A pojadę kupić, chyba pojadę zrobić pożyczkę w banku.
No, tak szybko pojedziemy. Jeszcze co by tutaj zrobić? Możemy...
O, jak ja jadę.
O! Pokażemy główną siedzibę PSP.
Sorry, że jadę pod prąd, ale ja z Anglii przyjechałem. Wie pan, to pan się nie dziwi czasami.
Czekajcie chwilę. To? Jednego mogę zjeść. Igor, ja dopiero.
Pan się nie dziwi, że ja czasami będę jechał pod prąd, bo ja z Anglii przyjechałem.
Powtarza się pan.
No wiem, nie wiedziałem, tylko nie wiedziałem, czy pan usłyszał.
Patrz na pana Igor, zobaczyć, co zapracowali w serwisie. Serwisu.
A poczekaj, zobaczę, czy ten bank mi wypłacił te parę tysiaków, bo wziąłem pożyczkę.
Tu tylko... Kurde, cyknęli mnie, ale tutaj PSP się przyzwyczaili, więc nie cykałem, że nie każą płacić. O, ten bierze sobie pożyczkę z bankomatu. Dobra. Więc tak. Tutaj mamy straże pożarne.
O, ja już wypłaciłem sobie pieniądze.
Tam parking prywatny. <clears throat> To jest tylko dla straży.
A jak pan zaparkował?
Normalnie odwróć.
Wie pan, że tu nie ma parkingu?
Wiem, ale wie pan, że ja tylko oprowadzić szybko, niedokładnie i dalej jadę.
No to ja lecę wziąć, odrzucić z pracy.
Ty, może pokażemy naszą obecną pracę. A czy moją obecną, jedzie pan? Na złom. Pan też dorabia sobie na złomie?
Czasami, ale teraz mi bank wypłacił, także zaraz się odrzucę pracę i pojadę kupić auto taksówką.
Znaczy ja ogólnie... Jeszcze złom pokażemy i to będzie koniec pierwszych przygód Wiktor.
Czas.
Tu do tej ciężarówki pan jedzie.
Wiem, wiem, wiem. Przecież ja tam nie jeden raz pracowałem, panie. Tylko panie, mam nadzieję, że pan legalnie wiedzie, bo ostatnio widziałem takiego typka podobnego do pana. I on nielegalnie wjechał.
A dobra, zielone mi się zapaliło, jak fajnie. Tak, na razie to widzę, że pan też chyba w Anglii był, bo tak pod prąd.
Nie. Nie podam.
No ja w Anglii byłem, czasami mi się wymyka to pod prąd.
A czy my jesteśmy nie w Anglii?
Nie, my jesteśmy w Warszawie teraz.
To jest Los Santos razem tu raz.
O Bosiu, ja
A, wie pan, że tutaj trzeba skręcić, żeby dojechać do... Właśnie. Już myślałem, że pan...
też znam drogę. Skup, tu jest skup pojazdów.
A.
Tu właśnie oddałem mój motor.
Panu kiedyś ukradłem auto, pan tutaj postawił, a ja panu skolowałem.
Aha.
No tutaj się wsiada. No i teraz do chaty szybko jadę.
To ja pojadę już ten odczepić. Albo ja już tu od razu się zwolnię z tej pracy. Będę pracował u fotoreportera, no wie pan.
A, dobra, ja też. Znaczy to jest tylko taka dorywcza praca, więc tutaj nawet nie trzeba się zatrudniać.
No wiem, ale tam zawsze muszę powiedzieć temu, co tutaj zrobił tą pracę, że chodzę, nie?
Nie. Dlatego do niego przychodzisz, mówisz, biorę pracę na 5 minut, przyjeżdżasz z kolegą, kolega ci oddaje niepotrzebne samochody jakieś, a ty tutaj bierzesz i
Oś na zielonym zdążyłem.
A ja na czerwonym.
Ojej.
O.
O, już tu nie ma komisariatu, ty.
Ale tutaj nie było go. A był, no tak. Ale nie, on jest, tylko u dołu jest taki sam. Jeszcze u dołu mapy jest takie...
A wiesz, że tu jest przejazd? Normalną sobie taką żwiróweczką tu jest przejazd.
Tutaj żwiróweczką, a ja tak sobie. No to teraz dojadę, będzie koniec.
Panie, jestem troszkę szybszy od pana.
Pozdrawiam serwer jeszcze raz. Wszystkich graczy.
Wyprzedzam.
A tych nieogarów, co mnie zabijają, to najlepiej jakby admin skikował.
Wyprzedziłem pana.
Właśnie, nie wiesz, jaki nick miał ten, co cię zabił?
To był Wit, ten admin. Wit Pysyzy.
Bit psy.
O, patrz pan, tu mój kolega był. Widzę, że miał wypadek i to taki troszkę mocny.
O.
Pan pójdzie zobaczyć.
Widziałem, jak przejeżdżałem. No to tutaj zaparkuję.
A. Pan tutaj przyjdzie, panie wampirze. Dobra, dzisiaj ze mną, dzisiaj poznaliśmy wampira.
Dobry.
To jest jego ksywa, prawdopodobnie. A jakie ma imię, dowiemy się następnego dnia. Znaczy, jak będzie parę łapek, to następnym razem powiemy jego nazwę, nie?
Ja się kawki napiję.
No, w sumie też. No, napiję się trochę herbaty i kawy.
A?
Dobra, to na subskrybujcie, lajkujcie i mówcie.
Ja taki sportowiec jestem.
Komentujcie na 100%, jeżeli piszcie, czy wam się seria podoba. Na razie.